Hi, jestem Mestosław i zrobiłem chyba coś najbardziej niestandardowego w moim życiu, a mianowicie jestem teraz na dłużej w Brazylii, w Sao Paulo. I uwaga, doleciałem tutaj razem z dziewięcioma gramami medycznej, którą dostałem od mojego lekarza, kupiłem legalnie w aptece w Polsce. No i co najważniejsze, miałem legalne dokumenty wystawione przez państwo polskie, które umożliwiły mi przekroczenie granicy razem z moim lekiem. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak można podróżować z medyczną do innych państw, oglądajcie dalej ten film. Na samym wstępie chciałbym, żebyście uświadomili sobie, że od dwa tysiące siedemnastego roku, w którym medyczna została zalegalizowana w Polsce, bardzo dużo się zmieniło. Oczywiście nadal pacjenci spotykają się z niezrozumieniem, szczególnie w publicznej służbie zdrowia. Sam tego doświadczyłem, moja lekarka nie chciała mi przypisać medycznej, mimo że wiedziała, że na moje dolegliwości może pomóc. Dlatego mocno w Polsce rozwinęły się kliniki konopne, które po prostu, w których są lekarze, którzy rozumieją, czym jest terapia medyczna, kiedy może pomóc i no po prostu są bez stereotypów, bez jakiegoś zbędnego tabu, które najczęściej właśnie inni lekarze mają i to jeszcze kilka lat na pewno potrwa. Takie kliniki, ja z dużą częścią byłem w kontakcie, z wieloma także rozmawiałem na temat współpracy, szukałem po prostu też sam kliniki dla siebie. No i tak naprawdę chciałem wam polecić usługi jednej, jest to Centrum Medyczne Online Medicante. Współpracuję z nimi już kilka miesięcy i ten film także powstał we współpracy z nimi. Bez nich ten wyjazd nie byłby możliwy, więc bardzo serdecznie dziękuję, a wam polecam po prostu ich usługi, bo mają to, co kocham najbardziej, czyli jasne, przejrzyste zasady. Macie pierwszą wizytę nie za trzysta dwieście złotych, tak jak jest w innych klinikach, tylko po prostu sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ale uwaga, każda kolejna wizyta jest za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc nie musicie się obawiać, że pierwsza jest tanio, a kolejne będą drogie. Po prostu wszystkie u nich są tak, żeby były jak najbardziej dostępne, żeby każdy, kto tego potrzebuje, mógł korzystać z medycznej. Jeżeli temat medycznej jest dla Ciebie nowością, to bardzo serdecznie polecam Tobie film Wszystko o medycznej, który nagrałem, a także rozmowę z Bartkiem z Medicante, gdzie odpowiadamy po prostu na wszystkie możliwe pytania. Ja w tym odcinku za to chciałem Wam pokazać, jak zmienia się podejście w momencie, kiedy jesteście pacjentami, bo nie dość, że korzystając z usług Medicante dostaję receptę, wykupuję ją legalnie w aptece, do tego mam możliwość podróżowania z moim lekiem po całym świecie, no praktycznie całym świecie. Potem opowiem Wam, dlaczego moim <laughs> zdaniem nie powinno się lecieć do każdego państwa, nawet ze swoim legalnym lekiem. Co jest jednak najważniejsze, cały ten proces jest bardzo prosty. Ja, ja już miałem kolejną wizytę, to nie była moja pierwsza, tylko już kolejna wizyta, więc skontaktowałem się z moim lekarzem, że wylatuję za granicę na długo i chciałbym po prostu mieć ze sobą mój lek. I najważniejszą sprawą w tej sytuacji było to, żeby obliczyć, ile dni ktoś będzie za granicą i Dawkowanie danego leku na każdy dzień, bo po prostu możecie wywieźć za granicę jedynie tyle leku, ile dokładnie dni tam będziecie, ani no nie można więcej, nie można tak, że bierzecie sobie trzydzieści gramów, bo tak, musicie sobie to obliczyć, więc na przykład jeżeli ktoś leci na dwutygodniowe wakacje, dajmy na to, to jest czternaście dni, codziennie korzysta zero przecinek jeden, to może zabrać ze sobą tak jeden przecinek cztery grama. U mnie jest to znacznie dłuższy pobyt, dlatego mam ze sobą dziewięć gramów, e, mojego leku. I najważniejsza sprawa, musicie skompletować większ-, sporą część dokumentów, ale Medicante bardzo w tym pomaga, więc tak naprawdę nie będziecie musieli się o nic specjalnie martwić. Bardzo ważną sprawą jest, ja mam te dokumenty ze sobą, ale też nie pokażę dokładnie wam wszystkich, bo są po prostu tutaj dane wrażliwe, którymi nie do końca chciałbym się, e, dzielić. Najważniejsza sprawa, po wizycie, i to w ogóle ja już po pierwszej wizycie dostałem i to jest też bardzo fajne w Medicante, że oni to robią, nie wszystkie kliniki to robią, dostajecie zaświadczenie lekarskie o stanie zdrowia wymagającym przewlekłego stosowania w terapii leków z grupy i tak dalej, zawierających konopie indyjskie. I to zaświadczenie po prostu mam od zawsze, od pierwszej wizyty. Ja też mam je na telefonie w sytuacji, kiedy bym po prostu został skontrolowany gdzieś jeszcze nawet w Polsce. Do tego oczywiście dostajecie e-receptę, którą realizujecie później w aptece. Ja realizowałem to akurat w aptece w Superfarmie, w Złotych Tarasach. Bardzo mi się podoba ta apteka, bo jest po prostu dla mnie czymś ciekawym, że można sobie w samym centrum Warszawy zrealizować receptę. Oni są też bardzo przyjaźni, mają sobie listki konopi, zapytaj farmaceutę o medyczną. Bardzo też pozdrawiam pana farmaceutę, który mnie rozpoznał i który mówił, że bardzo fajną książkę stworzyłem, więc to też takie bardzo przyjemne otoczenie do zakupu medycznej. Bardzo ważne jest, żeby poprosić też farmaceutę o to, żeby wystawił wam fakturę. Fakturę taką imienną, bo wiadomo, kupujecie to po prostu na siebie i bardzo ważną sprawą jest to, że najczęściej na fakturze jest po prostu napisane, że to jest receptura złożona jako towar, więc ja bardzo poprosiłem, żeby w informacjach, w uwagach dodatkowych zostało zawarte dokładnie nazwa mojego preparatu, że to jest ze slabu, że ma osiemnaście procent T H C, że jest tam piętnaście gramów w tym opakowaniu, bo wtedy to jest taki bardzo jasny dowód, że zakupiliście dokładnie ten lek, który posiadacie. I tak naprawdę to zaświadczenie lekarskie, recepta oraz ta faktura to są jedyne dokumenty, które są w pełni konieczne do przygotowania przez nas. Dalej zabawa zaczyna się we współpracy z Medicante, którzy bardzo pomagają swoim pacjentom i którzy robią naprawdę dużo więcej niż inne kliniki konopne, tak żeby każdy pacjent czuł się zaopiekowany. I bardzo ważną rzeczą jest to, że oni wystawiają coś takiego jak list przewodni. Oczywiście to jest tak, że w strefie pacjenta wypełniacie odpowiedni wniosek. Cała taka procedura od wypełnienia wniosku do otrzymania odpowiednich dokumentów może trwać około dziesięć dni, więc musicie też pamiętać przed wyjazdem, że potrzebujecie czasu na to, że nie dostaniecie tego wszystkiego od ręki. I tutaj ja wylatywałem poza Unię Europejską, więc tak naprawdę dokumenty musiałem składać w Głównym Inspektoracie Farmaceutycznym.
I Medicante pomogło mi przygotować list przewodni. Tutaj jest po prostu, nazywam się Damian Sobczyk, zamieszkuję tam i tam, planuję podróż do Brazylii, w takich, takich dniach, będzie to trwało tyle i tyle dni. Jestem w trakcie terapii, przyjmuję takie i takie leki w dawkowaniu takim i takim. Terapię prowadzę w centrum Medicante, tutaj jest też kontakt do lekarzy, kontakt do mnie i tak naprawdę jest to, że to jest taki chyba list, no list przewodni <laughs> na wywóz leku. Jest to takie coś najważniejsze, co właśnie Główny Inspektorat Farmaceutyczny dostaje razem po prostu z kompletem dokumentów. Tutaj jest dalej taki przygotowany jakby też wniosek przez Medicante, dokument umożliwiający przewóz lub wywóz środków odurzających. I tu są dane, jakie to jest, co zawiera, ile tego jest, ile na cały dzień. Jest tu pieczątka y, firmy, jest tu też oczywiście podpis firmy, kontakt do firmy. I uwaga, kontakt do Medicante okazał się bardzo praktyczny. Ja nie wiedziałem, że, że tak robią, ale po prostu Główny Inspektorat Farmaceutyczny, ktoś, kto otrzymuje ten wniosek, dzwoni do kliniki konopnej i sprawdza, czy informacje we wniosku są zgodne z tym, co ta firma ma. Czyli po prostu, czy zgadza się dawkowanie, czy zgadza się ten lek i jak to wszystko wygląda. No i ten list przewodni razem z takimi dokumentami, które tutaj dostajecie od Medicante, składacie razem z receptą, razem z zaświadczeniem lekarskim i razem z fakturą. Choć nie wiem, czy fakturę dałem. Chyba fakturę miałem ze sobą. Już sam nie pamiętam, jak to wyglądało. Ale najważniejsza sprawa. Wszystko składacie oczywiście w Głównym Inspektoracie Farmaceutycznym, jeżeli lecicie poza Unię, bo ja le- leciałem poza Unię. Jeżeli lecicie do Unii, to jest Wojewódzki Farma- Inspektorat Farmaceutyczny, ale to wszystko dostaniecie od Medicante, dostaniecie te wszystkie informacje, co trzeba robić, więc też o nic się nie martwcie. Ja złożyłem ten pakiet, to było jakieś malutkie okienko w ogóle, pani była, nie była jakoś bardzo zaskoczona tym, że coś takiego składam, no ale nadal gdzieś to mam wrażenie, że ta medyczna wywołuje delikatny uśmiech. Wiem też, że Medicante um, rozmawia o tym, żeby z Głównym Inspektoratem Farmaceutycznym, żeby były tam osoby, które szczególnie specjalizują się w tym temacie, żeby też wszystkie wnioski przechodziły szybciej, no bo najważniejsze w tej sprawie jest to, że jest to zgodne z przepisami prawa, jest to po prostu coś, co nawet mi spowodowało, że byłem w delikatnym szoku, że takie rzeczy są możliwe. A jak Bartek opowiadał, Bartek z Medicante opowiadałby chociaż w Mam Temat, jest też tak, że w ogóle są na przykład osoby z zagranicy, które korzystają z terapii w Polsce, no i właśnie na przykład do takiej Norwegii wywożą w ten sposób swoje leki, no bo w Norwegii na przykład medyczna jest obecnie nielegalna. Jest tutaj też tak, że musicie oczywiście pamiętać, że te dziesięć dni to jest to razem z tym pomocą Medicante, bo samo wystawienie tych dokumentów przez Główny Inspektorat Farmaceutyczny to jest tak od dwóch do może pięciu dni. Tutaj wszystko zależy. Oczywiście ja byłem jedną z takich osób, która dzwoniła tam, pytałem, jak tam moje <laughs> dokumenty, czy wszystko dobrze złożone, no bo po prostu też troszkę się stresowałem i, i byłem bardzo ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało i tu otrzymywałem cały czas fajne informacje, że tak, już jest gdzieś tam przeniesione, tak, czeka na decyzję dyrektora.
No i właśnie dzięki temu mam przed sobą w ręku dokument umożliwiający przewóz lub wywóz substancji. Jest tu mój adres, są tu moje dane, jest tu ten środek, jest tu liczba gram, że mogę mieć dziewięć gramów. Jest tu też pieczątka Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego oraz tutaj dyrektora Departamentu Nadzoru, który to wystawił, podpieczętował. I ten pakiet dokumentów posiadałem ze sobą po prostu będąc na lotnisku. I powiem wam, że bardzo e, zestresowałem się na lotnisku, ale troszkę inną rzeczą, bo jak już składałem <laughs> bagaże moje do, do odlotu, nagle pani mi uświadomiła, że potrzebuję certyfikat szczepień. Ja zapomniałem troszkę o tym, że jeszcze trzeba takie rzeczy pokazywać i nie mogłem <laughs> zalogować się do, do, do systemu na telefonie, więc trochę mi się ręce zaczęły trząść, że przez taką rzecz nie polecę, a mam ze sobą medyczną i nie mam problemu z tą medyczną jak na ten moment, a tutaj jest problem, że nie mogę certyfikatu. Oczywiście fajnie wyszło, bo wystarczyło to, że miałem zdjęcie potwierdzenia szczepienia, a dalej już jak przeszedłem odprawę, no to zalogowałem się i ściągnąłem sobie certyfikat na telefon, a zabawne, bo miałem multum dokumentów, multum rzeczy, a tej jednej zapomniałem. No dobrze, ale pewnie was najbardziej ciekawi, co się działo dalej z medyczną. No i teoretycznie patrzyłem po prostu na to, czy na przykład gdzieś w okolicy tej kontroli bezpieczeństwa są strażnicy. To jest ta straż graniczna. Nie widziałem nikogo w takim mundurze, byli tylko zwykli pracownicy lotniska, więc też tak nie czułem, że potrzebuję do nich zagadać, że posiadam taki dokument, że posiadam takie substancje, więc po prostu na oddzielnej tacce wyłożyłem wszystkie moje dokumenty, a także moje lekarstwo. Po prostu z informacją także, ej, jestem bardzo jawny, mam to wszystko, mam te wszystkie dokumenty, jeżeli chcecie się tym zainteresować, to się zainteresujcie. Tak naprawdę zostało na to spojrzane, no bo widać, że jakieś dokumenty, widać było, że jakieś właśnie e, leki, ale tak naprawdę nikt, <laughs> zaraz by mi poleciały stąd te dokumenty <laughs> i bym miał problem w Brazylii. Ale tak naprawdę nikt nie otworzył tego, nikt nie wczytywał się, po prostu jakby przyjęli chyba to, że skoro to tak leży, to jest wszystko zrobione, to nie jest jakiś przemyt, to nie jest żaden problem. A słuchajcie, jest to jednak mimo wszystko bardzo dziwne, no bo wiecie, w Polsce problemy ludzie mają czasem za posiadanie jednego grama, oczywiście jeżeli mają z nielegalnego źródła, ja tutaj miałem dziewięć gramów, co za to byłaby na pewno sprawa karna, a ja po prostu nie dość, że posiadam to legalnie w Polsce, to do tego jeszcze jestem z tym na lotnisku, wylatuję do innego kraju, przekraczam granicę, a wiecie, za przemyt substancji grożą dużo większe kary niż za samo posiadanie, więc przekroczenie granicy razem z jakąś substancją jest w ogóle znacznie gorszą rzeczą. Do tego oczywiście na przykład w Brazylii posiadanie substancji e, nielegalnych to jest też pięć piętnaście lat, więc też teoretycznie nie mając tych dokumentów, nie mając recepty, nie mając zaświadczenia, mógłbym bardzo dużo ryzykować. I tutaj przechodzimy do bardzo ważnej rzeczy, o której na początku wspomniałem. Dlaczego uważam, że nie do każdego kraju można lecieć z medyczną, nawet jeżeli to jest legalne, nawet jeżeli Polska ci na to pozwala, jeżeli masz dokumenty Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego, To nie polecam lecieć do państw, w których nie ma medycznej, w których nie ma, w których jest na przykład bardzo ostre prawo narkotykowe i gdzie na przykład za posiadanie takich substancji grozi bardzo wysoka kara więzienia lub nawet kara śmierci. Ja taki wyjazd, ja bym się nie zdecydował. Tutaj w Brazylii czułem się bezpiecznie, bo medyczna jest, choć nie jest jakby tak bardzo powszechnie dostępna, raczej stosowana u osób, które mm, mają jakby powiedzieć to ciężki stan albo w jakichś poszczególnych chorobach, ale ogólnie nie jest to problemem, tym samym, że jest to kraj, w którym jakby używanie konopi jest dość powszechne wśród obywateli, więc też nie jest to jakby duży, duży problem. A gdybym miał lecieć do jakiegoś państwa azjatyckiego, może arabskiego, w niektórych krajach to bym raczej na to uważał. Więc w pierwszej kolejności, jeżeli będziecie planowali jakiś wyjazd, to najlepiej sprawdźcie, jak wygląda sytuacja z medyczną w danym kraju. Jeżeli tam jest medyczna, to w ogóle żaden problem, lećcie od razu, ubiegajcie się o takie zaświadczenia. Jeżeli nie ma medycznej, to zobaczcie, jak to wygląda, jeśli chodzi o politykę tego państwa wobec substancji. No i myślę, że też najprostsze rozwiązanie to zapytajcie po prostu w Medicante, co oni myślą, czy do danego kraju już mieli przypadki osób, które wylatywały, czy wszystko było ok, i wtedy na pewno będziecie czuli się bezpiecznie. Ja bardzo serdecznie dziękuję wam za to, że oglądaliście ten odcinek. No powiem wam, że jeśli bym jeszcze parę lat temu pomyślał, że będę siedział w São Paulo na dachu razem z medyczną, którą przywiozłem z Polski, nigdy bym w to nie uwierzył. Więc życie jest bardzo fascynujące i życzę wam wielu takich korzystnych i dobrych momentów i wrażeń. Trzymajcie się mocno i dzięki jeszcze raz. Do usłyszenia. Cześć.